Mam iść czy grać?
A co idź?
Ale jestem crewmate'em, to nie wiem, czy mi się opłaca. Dobra, do... Nie. Mm. No dobra, nie będę takim hamem.
A co chcę zrobić? Ja nagrywam.
A, spoko.
Właśnie, będziesz, wi- będziesz widział, co, rob co robiłem.
Dobra. No.
Dobra. Misja complete. Biały mnie zabił.
Serio?
Mhm.
To fajny odcinek, co?
Qwerty, no. Od razu głosuj na, na, na białego. Od razu. No, no to szybka gierka widzę. Biały, szybko biały. Każdy na białego. sto procent dawaj, dawaj na, na, na białego. Wszyscy. Biały.
Dobra. Nie, chyba brązowy. Też brązowy jest.
Biały, kur... On mnie zabił.
Ale też i brązowy jest.
A jak on nie będzie? A znowu będzie, a morderca będzie na...
No to zagłosuję na białego. I to będę uciekał od białego. Mm, a jak cię zabiję, to pójdę się kąpać. To spektatuj mnie i mów, czy będzie koło mnie. Okej? To będę na YouTubie. Ale no piękny odcinek, no.
Szkoda, że nie... No biały, kurde. Biały. Da, debila. Crewmate'a wywalili. Downy, biały, kurwa, biały.
No dobra. Zwalę go teraz.
Szybko.
Tylko najpierw ten.
Kliknij to. To czerwony przycisk. I biały wszyscy.
A spektatujesz mnie, czy nie?
Co?
Jestem w reaktorze, spektatujesz mnie?
Nie.
No to weź, idź do reaktora i mnie spektatuj. I powiesz mi, czy białe do mnie nie idzie.
Jest koło ciebie. Znaczy koło tego. Biały. Widzę.
A gdzie jestem?
Widzisz mnie?
O, ten biały jest... No...
Ale... Widzisz mnie?
Ja patrzę cały czas na białego.
Ale nie patrz na białego, na mnie patrz.
Gdzie jesteś?
E, na środku.
Na środku, w reaktorze?
Prawie na środku. Nie, już byłem w reaktorze, teraz idę.
Szybko na białego.
Dobra, spokojnie.
Wszyscy na białego. On mnie zabił, ten śmieć. Zobacz, jak on się w ogóle zachowuje. Dziwnie.
No właśnie też tak macham, ale mnie nie zabije chyba, bo jestem koło tego. Spektujesz mnie?
No tak. Patrzę na ciebie. Cały czas. No. Aha.
Gdzie? Czemu nie, nie chcę na niego? Czy nie wiesz?
Ty jesteś zabójcą i ten biały.
Tak, dlatego nie chcę na niego głosować.
Ty chuju. Głosujcie na Bartwara i na tego białego gówniarza. Szkoda, że... Szkoda. <laughs> Dobrze, przynajmniej będą na I T.
Kto będzie na ety?
No tam ci goście.
Czyli?
Ja w końcu nagrywam, tak? Ty też powinieneś nagrywać.
No, nie nagrywa. Jak patrz, jak pięknie idzie.
<laughs> Co za debil. Nie mogę na nich patrzeć.
No. Tak, a wiesz, że to jest najgorsze, że ja byłem w tym pomieszczeniu, zabiłem chłopa, a tamten chłop tego nie widział. I jeszcze udało mi się wcisnąć klip. Widziałeś to chyba nawet, co? Tą sytuację, że ten chłop był tam blisko mnie w pomieszczeniu i ja z tego pomieszczenia wyszedłem i nagle report klikam. To chyba, to chyba było normalne podejrzenie, co nie? A ty mnie spektatujesz, czy kto?
Ja tylko mogę patrzeć, ja tylko... <sighs> Ty rozwaliłeś?
Ty mnie spektatujesz? Nie, nie ja, nie ja.
To kto, kto kurde rozwala?
Teraz to nie ja zabiłem.
Nie no, fajnie. Super. Świetnie się gra zapowiadać, powiem.
No. W końcu byłem impostorem, co? Nie spodziewałeś się tego.
I znowu zabiłeś.
Tak, to ja zabiłem akurat.
Bo widziałem.
Po prostu debile. Jak teraz nie zagłosują na, na białego... Downy biały.
Muszę zagłosować na białego, wtedy nie będę wzbudzał, wzbudzał podejrzeń. Jak ten biały pomyśli, że jestem debilem, to to było trzysta I Q. A teraz patrz, widzisz, ten B D H skipnął. To będę mógł na niego zrzucić winę, że to on jest drugim impostorem, co nie? Co nie, Przemek?
Zostawię to bez komentarza.
Te, te, zabiję tego, zabiję tego P T R, a tego, tego B D H zostawię.
Jak to brzmi?
Spektujesz mnie?
Tak. Serio? Nie. Zostawię to. Nie, nie. Dobra. Co za debil.
trzysta I Q zrobiłem. Bo zagłosowałem na mojego. Co nie? Bo wtedy nie będzie cię podejrzewał ten. A B D H skipnął. I wzbudził na siebie podejrzenia, że skipnął. I nic nie pisał na czacie. Porobiłem gierkę. A specjalnie zrzuciłem na białego winę, żeby nie było, że to ja. I teraz fuck you shit, man. Boom. Porobione ładnie, co?
No, debilami byli po prostu. Wiadomo, że to byłeś ty.
Mm. Ładnie ich podeszłem, co?
Ja bym się nie nabrał na takie coś.
Nabrałbyś się.
Nie.
Dobra, Przemek, ja idę się wykąpać.
Mm.
Daj mi chwilę, okej?
No.
Ja wam wystartuję gierkę. A ja się idę wykąpać. E.
Boże.
No to siema, cześć.